Dawaj, zgonimy coś na babcię, że nam namazała.
Weź, zgoń na siebie.
Nie, na babcię zgonimy.
Mhm.
A, to się nagrywa, nie? No masz rację, zgonimy na babcię. <laughs> Witamy.
Dzień dobry, co chcesz powiedzieć do kamery?
No, dzień dobry, dzień dobry.
Ja mam większy.
To ja, to. No.
Ja nie mogę dzisiaj, nie.
Ja nie, ale jest jakaś dzisiaj tego.
Nie, nie, nie.
Dobra, dzisiaj mamy wulkany, fontanny, jak to tu?
To fontanny czy wulkany?
Nie, fontanny.
Na pewno?
Tak.
Ale jesteś pewien.
Jestem.
Na 1,000,000%.
Tam nam babcia namazała cenę, dawaj tam tą scenę.
Tam babcia nic nie namazała.
Dobra, lecimy. Pierwo takie dziwne pudełeczko, na którym nie ma tego. Tu powinno być jakiś ładny maluneczek albo coś.
Czego? Najlepiej tu, o, tu ja bym na przykład na tym maluneczku, cicho, ja tutaj na tym maluneczku na przykład bym widziała tą łysą główkę Benia, nie?
Dobra, przeczytaj to po niemiecku. Ty.
To co ja mam to czytać?
No to.
No co, Brokat Regen Fontanen mit blauen Sternen, czyli brokatowe fontanny z niebieskimi gwiazdkami.
No i one wyglądają tak. W środku takie duże są, nie? Zobaczymy, ile to ma neko?
Beniu się podjarał, bo duże.
Duże. Kategoria F2. Neku 400 gram. Na 5 sztuk.
A ile? Na 5 sztuk, tak.
5, 5. No zobaczymy. Następne są o 1000 szmaragd. 4 font.
Tausend Szmaragdy.
No. Te kosztują 35,20, a te ile kosztują?
A, bo zapomnieliśmy powiedzieć, te kosztują 88 zł.
Tak. Dobra, masz małego.
Ja nie chcę małego.
<laughs> Kategorii F2.
Ale chciałam coś powiedzieć, ale się zamknę. No, no.
No właśnie, kategorii F2 i 128 gram.
Czego gram?
Eku. Takie, o, takie, takie. No a ty masz tu, o, długiego i długi i chudy.
No co to za zabawa?
<laughs> Ty to mówisz, nie ja.
Ale co ja mam mówić? Nie, bo mama będzie na mnie krzyczeć, bo ja zawsze przy tej nazwie się mylę, bo tu jest Gold Fontanen mit Farb Sternen, nie?
Farb?
Farb Sternen, czyli kolorowe gwiazdki.
No myślałem, że farbowany.
Nie, kolorowe, a ja zawsze to czytam Farbesnen. Czyli w ogóle zupełnie co innego. Ale tak o, sztuk w środku mamy 4, neku mamy 112 gram i za takie fontanny zapłacimy 28,60. Co to o tym myślisz?
Jakiś mikrofon jakiś se zrobiła, nie? Wariatka.
Będę płakać przez siebie!
Nie, zapraszamy na naszą grupę. Wiem, że to może być nudne, ale wiecie, grupa niech się rozrasta, bo jest nowa. Pyro Family, tak. Zapraszamy. Wrzucajcie stafy swoje, bo Sylwester już niedługo. Jakiś miesiąc.
Nie?
No 28 listopada dzisiaj mamy.
No właśnie. Datę podała, dobra. To my lecimy to strzelać. Zobaczymy, co to za fontanienki.
Tutti, tutti.
Tuti, tuti. Pozdrawiamy, papa. Jest Karolina, jesteśmy ja.
Tak, żeby potem nie było, że mi ten łysy ciul mówi, że mi zimno i ja nie chcę przyjeżdżać.
Tak. Odpalamy dzisiaj fontanny. O, łysy to jest tam. Ładny. Dobra, jak to się nazywa?
Gold Fontanen mit Farbsternen.
Dobra, pierw jedną.
A czemu to odpalasz?
Zgaś tą latarkę. Odwróć ją. Uuu! Ty.
Ładna. I te kuleczki ładne, czerwone.
Ale kopci bardzo.
No.
Nie? Ale ładna taka.
Ale może to przez to, że jest dzisiaj mega zimno.
No zimno jest i wilgotność może być.
Jest strasznie zimno.
Dobra.
Ładna.
Nie gaś latarki, tylko tak wiesz. No, odpal jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, stop. Do tyłu po prostu ją. Dobra, spróbujemy teraz dwie na raz. Uwaga. Coś się się nie chciał palić. O, to ma niebieskie.
Niebieski, bardzo ładny niebieski.
Ło!
A ta ma zielony, też ładne.
O!
Bardzo ładne, tylko przy mrozie dymią strasznie.
No. Nie przy mrozie, tylko wilgotność jest.
Też bym się wywaliła na tym czymś. Ślisko to jak nie wiem.
Wilgotność jest, wiesz. Dobra.
Ale ładne.
Jeszcze jedna. To ta już powinna być srebrna. Jak się nie mylę. Dobra.
Ja bym cię prosiła, jak się tu wyrżnę, żebyś się ze mnie nie śmiał.
Ha, będę miał polewkę.
No to ja się domyślam. No ja bym bardziej powiedziała, że taki lekko fioletowy jest niż srebrny.
No. No dobra.
Patrz, jaką żeś zadymę zrobił, pato. Zobacz, jaką żeś zadymę Deniu zrobił.
<laughs> I dobra. I lecimy, zaraz łączymy się z następnymi. Lecimy z następnymi. O. Takie lecą teraz.
O, o.
O. Ło. Pierw weźmiemy jednego. Zobaczymy.
Będzie szmaragdowy.
Szmaragdowy. Tak mówisz?
No jak jest to ze szmaragdem, to powinien być szmaragdowy, nie?
Ty, ale to już jest większy, także strobo. Wow, jak kulki wysypuje stroboskopowe.
No. To ja jestem ciekawa, jak pozostałe dawały.
O.
Mega, mega, mega.
Wow! O, fajny, fajny.
Ładny, dawaj dwie na raz.
Jeden raz mówisz.
Dwie na raz dawaj.
Ale to teraz to sobie zrobimy tak.
To czekaj. Czekaj, ja wezmę drugą zapalniczkę, bo powinna mieć w kieszeni.
No.
Pali?
Masz?
Pali.
No i dobra. 3, 4. No i gites, udało się. Teraz nagramy wam dwa. Jak się uda. Ale dymią.
No. Ale dwie naraz dają radę, robią robotę.
No, dwie na raz tak. Ale no fajne.
Fajne, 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 naprawdę fajne.
No i ostatnią. I ostatnia. No.
No takie zielone są piękne. Fajne.
Fajne, fajne. I to nie jeszcze nie koniec. Mamy jeszcze teraz większe trochę. Zaraz się łączymy. A powie, co następne idzie?
Brokat Regen Fontanen mit blauen Sternen, czyli brokatowe fontanny z niebieskimi gwiazdkami.
O, to może być ciekawe.
No te niebieskie gwiazdki.
Jedną pierw. Dobra, idzie. Zobaczymy.
Brokat Regen to w sumie taki bardziej brokatowy deszcz.
Wow, to takie jak były te. Jak Risen Fontaine.
No, widzę fontanny w ogóle. Ale ładna!
Ładna, ładna złota cała. Nie wiem, jak kamera to nagrywa, ale ładna.
Ładna, ładna, bardzo ładna.
Ładna, ładna. I teraz spróbujemy dwie na raz.
Dwie na raz.
Czekaj, 3, 4. Idzie. Udało się.
Mega one są.
Wow!
Ale przepięknie, wow, naprawdę, no jest brokatowy deszcz.
Wow! Nie wiem, czy to będzie widać, że to jest złote, nie srebrne. Jest jak Risen Fontaine czwórka.
No, niebieski gwiazdek dosłownie, nie?
No.
Coś nas oszukali na niebieskie gwiazdki tylko.
Tak. I teraz mamy jeszcze dwie, więc jeszcze dwie weźmiemy. Jeszcze raz. O, tu postaw. No i uwaga.
Czekaj, czekaj, bo ja sobie muszę obrócić. No.
3, 4. Idzie. Następne dwie.
Wow, zobaczcie.
No piękne one są, ale zobacz w ogóle, jak one fajnie do góry idą.
Coś pięknego.
To się tak fajnie rozsypuje.
No.
Nie no, mega one są.
Piękne. No tak góry się
Bardzo ładne.
No i co, wszystkie dostaniecie na Funke Story.
Szczerze,
Także
jak masz być szczery, to które ci się najbardziej podobały?
te.
Mi tak samo, te ostatnie najlepsze.
No, te ostatnie są najlepsze.
Bardzo ładne są.
Także my zapraszamy na naszą grupę na Facebooku Pyro Family. Wrzucajcie tam stafy.
Słuchajcie łysego.
Tak. Oglądajcie nas, jak wam się podoba. To
Jak się nie podoba, to też nas oglądajcie.
tak, i zróbmy takie coś, że co byście chcieli, żebyśmy przetestowali.
O właśnie, w komentarzu.
Napiszcie. Pod tym filmikiem napiszcie, co byście chcieli.
Żeby Karola odpaliła.
Właśnie, co z Funke, z Iskry, co tam ten, co wybierzecie.
Co sobie tylko wybierzecie.
Tak jest. Pozdrawiamy i cześć.
Do zobaczenia.